Cześć, ja mam na imię Sylwia, a Ty oglądasz BiblijneSzorty z cyklu Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć ostatnią już historię z tego cyklu. Kiedy chodziłam po salach szpitalnych z moim świadectwem, które zatytułowałam Jak przestałam się bać, historia prawdziwa, trafiłam w pewnym momencie do sali, gdzie leżała kobieta oczekująca na przeszczep wątroby. Od razu wiedziałam, że nie chcę jej przeszkadzać, bo znałam ten stres i chciałam wyjść, pozostawiając tylko tą broszurkę, ale ona powiedziała, że chce posłuchać o tym, jak Bóg mi pomógł, bo ona od jakiegoś dłuższego czasu cały czas się z nim kłóci. Jest rozgoryczona po tym, jak ją życie doświadczyło, że miała bardzo ciężkie historie. Potem dopadła ją choroba, która zniszczyła jej wątrobę i właściwie jest teraz w bardzo kiepskim miejscu. Pierwszą rzeczą, jaką chciałam jej od razu powiedzieć, to to, że złe rzeczy nie pochodzą od Boga, ponieważ On jest tylko dobry. Wszelkie zło, jakie nam się przytrafia w życiu, pochodzi od przeciwnika. Ta rozmowa trwała bardzo długo i dużo rzeczy się wtedy wydarzyło. Natomiast na końcu Ewa, bo tak miała na imię, powiedziała mi, że jeśli nawet nie będzie miała dzisiaj operacji, bo była taka też szansa, to wie na pewno, że nie trafiła tutaj przypadkiem i że ja też nie pojawiłam się tutaj bez powodu. Obiecałam jej modlitwę i wyszłam. Za miesiąc tak się wydarzyło, że znowu byłam tam w szpitalu w Warszawie, ponieważ miałam mieć zabieg i nagle spotkałam Ewę w drzwiach. Myślę, że to też nie był przypadek, jestem tego pewna. Wtedy powiedziała mi, że jak wtedy weszłam do tej sali, gdzie było ciemno, bo to już był wieczór, zobaczyła bardzo jasno bijące światło. A ja jej odpowiedziałam, oczywiście byłam bardzo zszokowana tym, co mi powiedziała, ale powiedziałam od razu, że to nie było światło bijące ode mnie, tylko światło bijące od Ducha Świętego. I stało się to wszystko, ponieważ ona miała otwarte serce i uwierzyła w Chrystusa i w to, że ją zbawił. I w tym momencie chcę przytoczyć fragment Ewangelii Jana, który tak bardzo mi przypomina tę sytuację. A Jezus wołał: kto wierzy we mnie, nie we mnie wierzy, ale w tego, który mnie posłał. I kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. Ja, światłość, przyszedłem na świat, aby każdy, kto we mnie wierzy, nie pozostał w ciemności. A jeśli ktoś słucha moich słów, a nie uwierzy, ja go nie sądzę. Nie przyszedłem bowiem po to, żeby sądzić świat, ale żeby świat zbawić. Kto mną gardzi i nie przyjmuje moich słów, ma kogoś, kto go sądzi. Słowo, które ja mówiłem, ono go osądzi w dniu ostatecznym. Ewa była w ciemności, natomiast uwierzyła w słowo Boga i zapanowała w jej życiu światłość. Mimo wielu komplikacji, które ją spotkały, w tym właśnie również zdrowotnych, związanych z operacjami, ona była bardzo umocniona. A ja byłam wtedy jej potrzebna właśnie po to, żeby jej powiedzieć tą dobrą nowinę o tym, że mamy ratunek tylko i wyłącznie w Chrystusie. Wtedy dlatego się tam zjawiłam. Zostałam tam zaprowadzona. Musiała usłyszeć, że Bóg to dobry ojciec, który chce naszego dobra. I to wszystko sprawiło, że ona uwierzyła i zaufała Bogu. I dzięki temu żyje i ma się coraz lepiej. Tytuł tego odcinka to Światłość kontra ciemność. I nie bez powodu, ponieważ Chrystus i życie w Nim to światłość, o czym mówi Jana 8:12. Jezus znowu powiedział do nich: Ja jestem światłością świata. Kto idzie ze mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światłość życia. To było ostatnie świadectwo z cyklu Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Ostatnie, które tu opowiedziałam. Natomiast wierzę, że to dopiero początek pięknych dzieł, które widzę na własne oczy. Myślę również, że otrzymaliśmy wszystkie odpowiedzi na pytania, które zadałam w pierwszym odcinku, czyli co oznacza głoszenie Ewangelii, gdzie ono się odbywa, przez kogo i komu. Serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.